Witam wszystkich na moim kanale. Zanim zaczniemy film, takie małe ogłoszenie. Jak już widzicie, zbliżamy się do 1000 subskrypcji i z tej okazji chciałabym zorganizować rozdanie. Będą to rzeczy ze sklepu Pepco. W jutrzejszym filmie je zobaczycie. Rozdanie będzie polegało na tym, że spośród komentarzy osób, które będą chciały uczestniczyć w tym rozdaniu, wybiorę jedną osobę. Warunkiem jest jeszcze oczywiście subskrybowanie mojego kanału i ta subskrypcja musi być publiczna, bo oczywiście jeżeli wybiorę jakąś osobę, to wtedy sprawdzę, czy ta osoba faktycznie mnie subskrybuje. Tak jak powiedziałam, w jutrzejszym filmie pokażę produkty, które będą do rozdania i jeszcze raz ogólnie opowiem o warunkach uczestniczenia w rozdaniu. Tak więc już nie przedłużam i zapraszam na dzisiejszy film. Tutaj widzicie taki taboret drewniany, czarny. Zaraz Wam tutaj pokażę jego cenę. Jest to kwota 35 zł. Tak on się prezentuje od spodu. Taki niewielkich rozmiarów, bardziej raczej taki dziecięcy niż dla dorosłych. Następnie mamy takie figurki słoni. Tutaj taki czarny słonik ceramiczny. Lepiej Wam tutaj pokażę, bo mi przy tym dziwnym świetle ostrość tak trudno było złapać, ale całkiem ładnie wykonany estetycznie. I cena tego słonika to 8 zł i obok kolega już w kolorze złotym. Również ta sama cena, z tym, że jeżeli chodzi o ten odcień złota, jakoś tak bardzo, powiem Wam szczerze, że według mnie wyglądał tandetnie. Tak więc mnie akurat nie przekonuje ten kolor złota, ale ogólnie bardzo fajne ozdoby. Tutaj następnie, jak już widzicie, sztuczne tulipany. Taki bukiet sztucznych tulipanów. Ja tu pokazuję na przykładzie żółtych, jak one wyglądają. Szczerze mówiąc, nie są zbyt szałowo zrobione. Widać, że to są sztuczne kwiaty. I cena za taki bukiet to kwota 12 zł. No i tutaj możecie popatrzeć na wszystkie dostępne kolory. Różowy, biały, czerwony. I tu jeszcze patrzyłam, czy w środku jakoś lepiej wygląda, ale no niestety.
Dalej przechodząc od tych tulipanów, jeszcze tutaj zerknęłam na osłonki, czy nie widać czegoś nowego, ale niczego nie zauważyłam. No i tutaj przeszłam do podkładek na stół. Taka delikatna, ciemnozielona, taka w kolorze khaki. Jak widzicie, prześwitująca, bardzo delikatna podkładka, wykonana jakby z jakiejś trawy. To nie jest tworzywo sztuczne, w cenie 8 zł. I tutaj obok też była ta sama, tylko w troszeczkę jaśniejszym kolorze. I tutaj były takie dwupaki podkładek w cenie 8 zł. Jak widzicie, za dwie sztuki. Te akurat są po 10 zł. Te tutaj też po dyszku. Tu widzicie dostępne kolory. Te też po 10 zł. I tutaj również po 10. Te akurat są w kolorze takim czarnym. Oczywiście to jest tworzywo sztuczne. I tutaj obok takie jakby materiałowe, czarno-białe. I te są akurat po te 8 zł. I one mi się w sumie tutaj najbardziej podobały. Za jedną sztukę 8 zł. I tutaj jeszcze dalej sobie przeszłam i zobaczyłam też takie z tworzywa sztucznego. Nieregularny kształt. Cena za jedną podkładkę to 10 zł. To jest taka szara, jakby srebrna. I tutaj obok ta sama, tylko już w innym kolorze, takim złotym, jakby beżowym. I również w tej samej cenie 10 zł. Dość grube i całkiem porządnie wykonane. I teraz jeszcze taka narzuta na łóżko w cenie 80 zł. W tym sklepie była akurat tylko jedna narzuta, nie było żadnych innych wzorów ani kolorów, tylko była ta jedna sztuka. I tutaj jeszcze taka poduszka do wanny w cenie 20 zł. Jakby ktoś miał ochotę sobie poleżeć dłużej w wannie, to jak najbardziej potrzebny gadżet. I jeżeli chodzi o kubki, to już praktycznie wszystkie tutaj Wam pokazałam w moich wcześniejszych filmach, ale jeszcze nie widziałam takiego kubka w kolorze białym, białe ze złotym.
Powiem Wam, że akurat jeżeli chodzi o tę kolekcję, ten wzór, to mam już taki kubek, taki jak tutaj pokazuję, ten zielony. Kupiłam go w zeszłym roku i powiem Wam, że te złoto w ogóle nie schodzi, nawet jeżeli te kubki są myte w zmywarce. Tak więc jak najbardziej osobiście polecam. I tutaj jeszcze przy koszyczkach też patrzyłam na jakieś nowości, ale zobaczyłam tylko takie maleństwa. Biało-zielony taki koszyczek. Jest bardzo malutki i cena tego koszyczka jest to kwota 7 zł i obok, jak widzicie, taki biało-czarny. I teraz jesteśmy przy zabawkach dla dzieci. Tutaj takie puzzle. Puzzle, jak widzicie, z serialu Przyjaciele w cenie 25 zł. Domyślam się, że młodsze osoby nawet nie znają tego serialu, nie wiedzą do końca, o co tutaj chodzi. Tak te puzzle wyglądają, jak się ta folia nie świeci. I tutaj jeszcze zainteresowały mnie takie zeszyty format A5 za 8 zł w kratkę. I jeszcze był do wyboru taki drugi szary z taką grafiką. I również ten zeszyt był w kratkę. I też podobna cena 8 zł. Format, przepraszam, A4, nie A5, A4. I tutaj jeszcze takie koszyczki na przybory za 10 zł, metalowy, zielony i tutaj jak widzicie był jeszcze w kolorze czarnym. I obok też był też taki pojemniczek już okrągły za 4 zł. I oprócz czarnego był jeszcze kolor biały. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dziękuję i zapraszam na jutro.